Jesienią dwa tysiące dwudziestego roku skończyła się budowa ostatnich odcinków sieci kanalizacyjnej w ramach unijnego projektu Poprawa gospodarki ściekowej na terenie kieleckiego obszaru metropolitalnego. Wodociągi kieleckie wybudowały blisko czterdzieści kilometrów kanalizacji w gminach Kielce, Masłów i Sitkówka Nowiny. Nową i wyczekiwaną sieć mieszkańcy otrzymali za darmo. Wystarczy się tylko podłączyć i tu mogli liczyć na pełne wsparcie, uproszczone formalności i dofinansowanie kosztów. Co zmienia kanalizacja w życiu gminy i jej mieszkańców? Spójrzmy na przykład Masłowa. Jeszcze pięć lat temu z dostępu do kanalizacji korzystało tu zaledwie trzy i pół tysiąca osób. Obecnie jest ich trzy razy więcej. Dzięki ogromnym inwestycjom wodociągów kieleckich sieć kanalizacyjna dotarła najpierw do południowej części gminy, a w dwa tysiące dwudziestym roku objęła również część północną. Obecnie gmina jest skanalizowana w przeszło dziewięćdziesięciu procentach. To bardzo dobry wynik. Wartość oddanej właśnie w Masłowie kanalizacji to ponad czterdzieści trzy miliony złotych. Kolejnym krokiem jest podłączenie przeszło dwa tysiące dwieście osób do wybudowanej w ramach projektu kanalizacji. W Masłowie powstanie ponad sześćset pięćdziesiąt przyłączy kanalizacyjnych. Czy mieszkańcy sześciu sołectw zechcą podłączyć swoje domy za tysiąc pięćset złotych? Powinni, bo tak atrakcyjna oferta dofinansowania budowy przyłączy kanalizacyjnych później się nie powtórzy.
Wspólnie z Międzygminnym Związkiem Wodociągów i Kanalizacji przy wsparciu gminy Masłów stworzyliśmy bardzo dobre warunki, aby mieszkańcy mogli z tego dobrodziejstwa korzystać. Mieszkańcy płacą tylko tysiąc pięćset złotych, niezależnie od długości i warunków, jakie, w jakich trzeba będzie wykonać przyłącze. Cała reszta, cały montaż będzie już po naszej stronie.
Budowa sieci kanalizacyjnej to nie tylko układanie rur. W Masłowie dwanaście nowych pompowni umożliwi odbiór nieczystości i ich transport do oczyszczalni ścieków w Sitkówce Nowinach. Cała sieć funkcjonuje jak układ zamknięty. Do pompowni w Dolinie Lubrzanki wkrótce trafią wszystkie ścieki z północnej części gminy Masłów. Stąd za sprawą pomp i kolejnych kilometrów rur powędrują dalej. System kanalizacyjny jest zabezpieczony na wypadek braku zasilania. Na największych pompowniach są agregaty prądotwórcze i ogromne podziemne zbiorniki retencyjne na ścieki. To, czy sieć kanalizacyjna działa bez zarzutu, kontroluje innowacyjny system monitoringu. Z jednego pomieszczenia, za sprawą setek czujników, można sprawdzić, jaki jest stan ścieków na pompowniach i czy pompy pracują prawidłowo. To jeszcze jeden gwarant naszego bezpieczeństwa, zdrowia i spokoju. Całkowity koszt przedsięwzięcia to ponad dziewięćdziesiąt sześć milionów złotych. czterdzieści cztery miliony złotych dofinansowała Unia Europejska. Reszta to wkład własny wodociągów kieleckich. Projekt Poprawa gospodarki ściekowej na terenie kieleckiego obszaru metropolitalnego jest współfinansowany ze środków Funduszu Spójności w ramach Programu Operacyjnego Infrastruktura i Środowisko dwa tysiące czternaście do dwa tysiące dwadzieścia, którego beneficjentem są Wodociągi Kieleckie.